Hej widzowie, dzisiaj nagrywamy short, gdzie gramy w zatrute piłki i po prostu wybieramy piłkę i ona jest zatruta. No i kto dłużej wytrzyma po prostu bez umierania.
No właśnie, kto by dłużej wytrzymał w życiu, no.
No
I ten, kto wygra, no to ten dostaje 1 000 000 złotych ustalne, ale to nie jest na serio.
Tak. No, dobra, no to zaczynamy. Dobra, no to zaczynamy i ty zamykaj oczy. Dobra, no i ja wybieram. Niech będzie, że ta. Dobra, teraz ty.
Dobra. Let's go!
Okej, dobra, to ty zaczynaj. <laughs> Czysta.
Czysta.
Okej. Czysta.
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 Uuu, teraz będzie stres. Czysta.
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 Okej. No. Nie, umarłaś.
No szkoda. Da, teraz ona robi i dawaj.
Tak. Dopóki nie dednę.
Czysta. Czysta. Czysta.
O Jezu, wypadła.
Czysta.
Już mi się nie mieszczą.
Czysta. Czysta. Nie czysta.
Dobra, no to zostały trzy piłki, które są czyste.
No. Może nagramy kolejny odcinek tak z takim czymś, a może z jedzeniem.
Jezus Maria.
Spokojnie. Pa, pa widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.
Ale być może jeszcze będzie w tym jednym shorcie, zobaczymy. Pa.